Pojawił się nowy regulamin społeczności. I sprawa raczej nie jest interesująca na pierwszy rzut oka. No bo hej, codziennie potwierdzamy różne regulaminy i mamy to totalnie gdzieś. Ale tutaj sprawa jest o tyle ciekawa, że Rockstar bardzo szeroko nas informuje o tym, że hej, jest nowy regulamin. Nie chce Rockstar, żebyśmy tę informację przeoczyli. To nie jest jakieś okienko, które nam wyskakuje w gierce, na którym jest napisana informacja, że hej, nowy regulamin, zapoznaj się z nim i masz opcję właśnie zaznaczenia, że hej, zapoznałem się z nowym regulaminem, potwierdzam go. Mimo że minęło trzy sekundy od pokazania się tego okienka, to ty w tym czasie oczywiście z tym się zapoznałeś. No nie ma co się oszukiwać, każdy tak robi. Tutaj sprawa jest nieco inna, no bo poświęcony został temu specjalny artykuł, wręcz bym powiedział. Więc sprawa dla Rockstara jest ważna. Chce Rockstar, żebyśmy o tym rozmawiali, więc porozmawiajmy. Będzie śmiesznie. A raczej chyba Rockstar spodziewał się innego efektu. U góry mamy obrazek z napisem Say sorry, be nice. Oczywiście. I tak, są takie powiedzmy rozdziały tutaj. Jest regulamin społeczności, na zasadzie mamy uczciwa gra, szacunek, mamy także bezpieczeństwo i konsekwencje. To chyba jest najśmieszniejsze ze wszystkich, więc lecimy. Po kolei przeanalizujemy sobie cały ten regulamin. E, oczywiście w skrócie, nie będę całości czytał, e, bo po prostu chcę, żeby ten materiał był w miarę dynamiczny. Więc lecimy sobie po kolei. Na początku regulamin społeczności. I tak. Na początku mamy informację, że codziennie grają miliony graczy i chodzi tutaj o G T A Online, a także Red Dead Online. Chociaż zmiany, które zaszły w samej grze, dotyczą tylko G T A Online, ale dla bezpieczeństwa samego Rockstara mówią o swoich wszystkich grach multiplayerowych. Ich głównym priorytetem jest zachowanie fundamentu uczciwej rozgrywki, szacunku i bezpieczeństwa graczy. To jest o tyle ciekawe, że bezpieczeństwo graczy, szczególnie na platformie P C, nie jest największe. Przez to, że to jest po prostu sandbox dla moderów, cheaterów, jak zwał, tak zwał. Moim zdaniem Rockstar powinien zostać pozwany przez kogoś po prostu za to, co się odwala w G T A Online, bo tam po prostu są rzeczy niebezpieczne wprost. Oczywiście, prosta sprawa, ludzie mogą ci wbijać na sesję publiczną, przez dwa lata ponad mogli wbijać nawet na sesję dla zaproszonych, nawet chyba na sesje jednoosobowe, po prostu cheater mógł w każdej chwili zmienić twoją sesję na sesję publiczną z jednoosobowej, więc nie było się w stanie grać w G T A Online nawet na P C. W singla nie dało się grać, bo zawsze jesteś podłączony do internetu, więc mogą cię po prostu z tego singla wyciągnąć do G T A Online. To jest rzecz absurdalna, że takie rzeczy w G T A się działy, a Rockstar miał to totalnie gdzieś przez ponad dwa lata.
Dopiero teraz, niedawno, zostało to w pewien sposób załatane, ale wciąż sesje publiczne nie są bezpieczne. Zarówno w G T A Online i Red Dead Online cheater może ci zbanować konto. Tak o, po prostu będzie respił na tobie dużej ilości hajsu, czy też dużej ilości expa i ty, jako osoba, która nie za bardzo wie, jak się przed tym bronić, ale w ogóle, co to jest za logika? Tak sobie teraz myślę, że gracz ma mieć jakieś informacje na temat tego, jak się broni przed cheaterami, jak po prostu reagować w takiej sytuacji, kiedy ktoś na tobie respi hajs, czy też expa, to gra powinna być tak zabezpieczona, żeby takich akcji nie dochodziło. I karany powinien być ten osobnik, który powoduje ten duży, powiedzmy, zastrzyk gotówki, a nie osoba, która to dostała. Albo po prostu karana jest ta osoba, która dawała te hajsy, a także po prostu jest usuwany ten dodatkowy progres, dodatkowy hajs, dodatkowy exp z osoby, która to uzyskała. To byłoby git, ale nie! Gracz, który uzyskał te pieniądze nielegalnie, nieświadomie, dostaje bana i reset konta. Hmm, Rockstar ambitnie, ambitnie podchodzisz do bezpieczeństwa graczy, banując ich. Dobry sposób. No i oczywiście podstawowa sprawa, czyli to, że twoje I P jest zawsze widoczne, kiedy grasz w G T A Online, a raczej było, bo nie wiem, chyba teraz zostało lekko załatane, ale przez... No od początku G T A Online tak naprawdę, <laughs> kiedy wyszło na P C, w każdej chwili ja byłem w stanie na przykład twoje I P zdobyć i to nie korzystając z żadnych programów specjalnych, po prostu gram w gierce, jestem z tobą na sesji, mam twoje I P. Powtarzam, bez żadnych cheatów. Po adresie I P oczywiście można robić ataki D D O S. Jeżeli ktoś ma I P zmiana, to w miarę szybko można się przy tym wybronić, ale jeżeli ktoś ma I P stałe z jakiegoś powodu, no to raz twoje I P wycieknie, no i masz przewalone, nie? Mogą ci cały czas D D S-ować twoje łącze i będzie przypał. A takie informacje można za pomocą G T A Online uzyskać. No i oczywiście w teorii twoja lokalizacja, gdzie mniej więcej mieszkasz, ale to nie do końca jest prawda, bo na przykład mnie stalkowali i znaleźli miejscowość, która jest bardzo daleko ode mnie, nie będę mówił dokładnie ile, no ale bardzo daleko, nawet nie wiedziałem, że taka miejscowość istnieje. Ale na pewno inaczej to wygląda, kiedy masz jakiegoś lokalnego dostawcę. Wtedy jest o wiele, wiele prościej ustalić to, gdzie mieszkasz, więc też w takim wypadku należy uważać i moim zdaniem też lepiej grać z V P N-em zawsze w G T A Online, żeby uniknąć nieprzyjemności. Ale wbrew pozorom to nie jest najniebezpieczniejsza rzecz, jaka może wam się zdarzyć w G T A Online, bo jeszcze cheaterzy za pomocą manewrowania pogodą, czasem, mogą zrobić po prostu na sesji dyskotekę. Dla osób kompletnie zdrowych jest to nieprzyjemne, ale jeżeli ktoś ma epilepsję, to może być zagrożenie dla zdrowia. To, co robią cheaterzy na sesjach. Dalej mamy jakieś takie pierdzielenie typu pozytywne wrażenia, gościnne, przyjemne, uczciwe środowisko. Informacja o tym, że regulamin będzie oczywiście regularnie aktualizowany.
I co najciekawsze, jeżeli zauważymy, że jakiś gracz łamie nasz regulamin społeczności, gorąco zachęcamy do zgłaszania takiego zachowania przez odpowiednie narzędzia w grze lub stosowne opcje dostępne na naszej stronie. Więc tak, po kolei. Odpowiednie narzędzia w grze. Wasze odpowiednie narzędzia w grze są kompletnie bez sensu, bo przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas nie działały. Informacja nawet nie docierała do Rockstara. Cheater był w stanie tę informację przechwycić. Więc informacja nie docierała do Rockstara, tylko docierała do cheatera. A cheater co zrobił z tą informacją? No oczywiście nie był zbytnio szczęśliwy, więc na przykład mógł wam skraszować grę. I tyle było z waszego reporta. Brawo Rockstar. Dalej! Stosowne opcje na naszej stronie. To jest jeszcze ciekawsze, bo kiedy wysyłasz reporta, robiłem to wielokrotnie do supportu Rockstara, to oni dają informację, że hej, zreportuj kogoś przez grę. Taką informację dostaniesz, jeżeli zreportujesz cheatera za pomocą strony Rockstara. Po prostu dostajesz informację o tym, że nie rób tego, nie zgłaszaj nam tutaj, tylko zgłaszaj ich przez grę. Przez grę, w której te narzędzia nie działały. Przejdźmy sobie niżej oczywiście. To jest ciekawe. Uczciwa gra. To jest dobre, to jest dobre, naprawdę. Oszustwa zaburzają i podważają ducha przyjaznej rywalizacji, która leży u serca naszych gier sieciowych, a naganne zachowania mogą zepsuć zabawę, tworząc destrukcyjne środowisko dla jednego lub wielu graczy. Zachowania tego rodzaju mogą spowodować utratę dostępu do gry, czyli po prostu bana. Definiujemy je w następujący sposób. Więc tak, oszukiwanie. Uzyskanie nieuczciwej przewagi poprzez wykorzystanie oszustw. Nie mam pojęcia, co to ma znaczyć. Luk w grze, no to glitche. Programów hakujących lub innego oprogramowania zewnętrznego, czyli po prostu tutaj chodzi o e, po prostu mody, cheaty i tak dalej, nie? Ale wykorzystanie oszustw, to, to chyba też chodzi o e, cheaty. No okej. Ciekawostka, ostatnio widziałem taką akcję, że Rockstar wywalił komuś filmik, nałożył mu strajka na kanał za to, że pokazywał glitche. Więc ciekawa sprawa, nie? Rzadko to się zdarza. E, dalej. Gnębienie, czyli griefing. Nie wiem, kto to przetłumaczył w ten sposób. Znaczy, to ma sens oczywiście, ale no come on, nie spolszczajmy takich nazw. Griefing i tyle. I tak, celowe frustrowanie innego gracza lub utrudnianie mu rozgrywki i postępów. Okej. Okej. Korzystając z gry w sposób niezamierzony przez jej twórców, czyli zabijanie w miejscu odrodzenia, podglądanie streamerów, jeżdżenie pod prąd w celu zakłócenia wyścigu i tym podobne. Więc, okej. Celowe frustrowanie innego gracza lub utrudnianie rozgrywki i postępów. Czyli, jeżeli ktoś zniszczy mi na przykład e, magazyn paczek, w sensie robię sprzedaż i on mi zniszczy e, sprzedaż, zarobię zero, a mógłbym zrobić dwa miliony. Czy to właśnie jest psucie mi rozgrywki i postępów? No tak, ale gra do tego zachęca, że hej, atakuj towar innego gracza. No więc chyba może to robić.
Nagroda to jest marna, bo dwa tysiące, bardziej po prostu irytujesz innego gracza, nic z tego nie masz, bo za zniszczenie komuś magazynu paczek dostajesz amunicję, a także dwa tysiące. Więc to jest kompletnie bez sensu, nie? Niszczenie komuś yy, zabawy tak naprawdę, no bo come on. Ty zarobisz dwa tysiące, a gość straci dwa miliony. A ludzie tak czy siak to robią, nie? Ale, ale, no powiedzmy, że okej, tak działa ta gra. Ludzie są jacy są, gra zachęca do tego. Niechaj tak będzie. Czyli to nie jest chyba griefing, skoro gra tylko zachęca. Za to bana nie dostaniesz. Ale jeżeli będziesz zabijał kogoś w miejscu odrodzenia, to dostaniesz bana. Więc tak. Załóżmy, że robię sprzedaż. I mam pomocników. Robię sprzedaż, jadę sobie pojazdem i gościu atakuje mnie rakietami. Udało nam się go zabić, nie? Nie zniszczył mi towaru, ale odrodził się koło naszego towaru, trzeba go zabić po raz kolejny. Jak najszybciej się da. Czyli co? Nie mogę na niego kampić, nie mogę go zabijać w miejscu odrodzenia, mam odczekać i powiedzieć sobie, okej, zaczekajmy. Niech po prostu przyzwie sobie opresora, zaatakuje mnie jeszcze raz i dopiero wtedy będę mógł go zabić. Nie mogę go zabijać cały czas, kiedy on się respi. Jak najszybciej się da. Według Rockstara jest to zakazane. Jeżeli będę bronił swojego towaru, zabijając Griefera, to ja dostanę bana, a nie on. Aha. Podglądanie streamów. To jest ciekawe, czyli po prostu stream sniping. Na P C można robić to za pomocą modów, wbijać na każdą sesję, ale nawet na konsolach, Xbox czy też PlayStation, wejście na kogoś sesję, na dowolnego streamera sesję, jeżeli jest na sesji publicznej, jest banalnie proste i każdy z was jest w stanie to zrobić. Co prawda, wymaga to lekkiej, powiedzmy, wiedzy, trzeba się doinformować, jak to zrobić, ale jest to możliwe. Jesteście w stanie wbić na każdą sesję w G T A Online. Do każdego streamera możecie go gnębić. Teraz podobno ma się to zmienić, będą banować ludzi, którzy stream snajpują, ale moim zdaniem rozwiązanie powinno być inne. Nie banowanie stream sniperów, tylko po prostu zabezpieczenie gry w ten sposób, żeby nie dało się stream snipować. Dla przykładu, ja na przykład jestem, że tak to powiem, zabezpieczony i na moją sesję nie jesteście w stanie wbić. Robi się to bardzo prosto, zmieniając kilka ustawień w konsoli i sprawa jest rozwiązana. Ale właśnie do czasu. Bo jeżeli jesteś osobą, która gra na przykład na sesjach publicznych, na swoich streamach, no to na tej sesji może być na przykład dwadzieścia osób. Ale wśród tych dwudziestu osób będzie jedna osoba, która nie ma tych zabezpieczeń odpalonych, takich jak na przykład ja mam odpalone. I właśnie przez tą jedną osobę będzie dało się wbić na sesję. I wbrew pozorom nie chodzi o to, że o, zaprosi go ktoś do znajomych i on przyjmie. Nie. Po prostu da się wbić do sesji, znając tylko i wyłącznie kogoś nick. Jest to banalnie proste, nie będę oczywiście wam robił poradnika.
Ale was informuję, że jest to jak najbardziej możliwe. Że są właśnie takie przegrywy, które po prostu siedzą na streamach i szukają nick po niku i sprawdzają. Dobra, przez tego mogę wbić? Nie mogę, no to sprawdzam następnego. I tak szukają, szukają, a znajdą osobę, która tych ustawień nie ma odpalonych i po prostu cyk wbija na sesji streamera i na przykład respią się od razu w bazie, walą z działa orbitalnego i tyle, nie? Więc tak jak mówię, zamiast banować ludzi za stream sniping, to powinni po prostu zablokować możliwość wchodzenia na sesję w tak bardzo prosty sposób. Jeżdżenie pod prąd, no to akurat spoko. Chociaż chyba taki system istnieje aktualnie, że jak jedziesz pod prąd, to stajesz się przezroczysty, że po prostu nie ma kolizji z tobą. Więc ten problem został rozwiązany przez rzeczy, które są wbudowane w grę. Tak samo jest coś takiego na przykład w Forzie, że jeżeli gra widzi, że hej, jedziesz wprost na innego gracza, to po prostu robi się także przezroczystym, nie? Więc nie ma opcji w Forzie, że po prostu na zakręcie będziesz jechał wprost i walniesz komuś w tył, po prostu wtedy gra widzi, że hej, tutaj ewidentnie chciał grifować, więc po prostu zrobili go przezroczystym. Że nie ma kolizji. I to jest rozwiązanie lepsze o wiele niż yy, banowanie graczy. Moim zdaniem. Kto nigdy nie jechał w wyścigu pod prąd, niech pierwszy rzuci kamieniem. <laughs> Każdy z nas miałby bana. Nie oszukujmy się. Dobra, dalej. Szacunek. No i to akurat jest rzecz mało istotna. W sensie, no dobra, w wielkim skrócie, poprawność polityczna i ogólnie rzeczy, po prostu, które są złe, nie? Poprawność polityczna to wiadomo, jakie ja mam zdanie. Można się domyślić, więc nie będę wchodził w takie szczegóły, chociaż dziwi mnie to, że na przykład tutaj takie rzeczy są jak na przykład status weterana. Dyskryminacja, status weterana, nie wiem, o co chodzi, okej. E, dalej udostępnienie obrazów i prawdziwych zdjęć. W jaki sposób niby można to robić? Wydaje mi się, że Rockstar nie daje opcji na udostępnienie zdjęć swoich. Jedynie możemy dawać zdjęcia z gry, nie? A prawdziwe zdjęcia? No raczej trudno. Dobra, lecimy dalej. Bezpieczeństwo. No to akurat tutaj na początku <laughs> przedstawiłem swoje zdanie, jakie Rockstar ma podejście do bezpieczeństwa. Jest one zerowe. I tutaj jest dużo rzeczy wymienionych. Wszystkie rzeczy, wiadomo, są złe. No to nie ma tutaj za wiele co omawiać. Tutaj akurat no, nie ma rzeczy, z której bym się nie zgadzał. Nie tolerujemy także obrażania, niestosownego zachowania ani gróźb wobec naszej społeczności oraz pracowników Rockstar Games. No to akurat mam przewalone. E, dalej, konsekwencje. To jest ciekawe. Bo Rockstar nas informuje, że oczywiście będzie banował nasze konta, jeżeli będziemy łamać regulamin, ale co ciekawsze, tutaj dają także informację, że w uzasadnionych przypadkach wykroczenia będą zgłaszane organom ścigania. Chciałbym to zobaczyć.
No i tutaj takie gadanie bez sensu, powtarzanie tego, co już było. Moim zdaniem ten cały regulamin społeczności to jest po prostu takie zagranie P R-owe, powiedzmy, że jeżeli coś się wydarzy, to powiedzą: hej, my nie pochwalamy takich rzeczy, mamy takie coś w regulaminie. I oczywiście tym tematem się na bieżąco zajmujemy, w miarę naszych możliwości. Chciałbym to naprawdę zobaczyć, że na przykład jakiś stream sniper dostaje bana. Na streamach oficjalnych Rockstara były ataki cheaterów na ludzi, którzy streamowali na oficjalnym profilu Rockstara. Były ataki cheaterów. Więc jestem ciekawy, w jaki sposób mają to zamiar ogarnąć na nie swoich streamach. Ja na swoich streamach nie potrafię tego zrobić. I wiecie, wiele rzeczy, które tutaj jest zapisanych, to, to już wcześniej były banowane, nie? Jeżeli ktoś napisał coś bardzo, bardzo złego, na pewno wcześniej już dostawał bana. A takie coś jak tutaj na przykład, no to wiecie, to jest zagranie P R-owe, że hej, jakby co, my jesteśmy cool, my będziemy z takimi rzeczami walczyć i tyle. Chociaż nie tyle, jest jeszcze jedna rzecz. To, że ten nowy regulamin jest wewnętrznie sprzeczny. No bo celowo frustrowanie innego gracza lub utrudnianie mu rozgrywki i postępów, a w drugiej linijce piszą zabijanie w miejscu odrodzenia. Czyli ktoś może ci zniszczyć towar, ale ty nie możesz się przed tym bronić. Ja tak widzę ten regulamin. No bo griefing w taki sposób, jak my go rozumiemy, czyli po prostu niszczenie komuś towaru, to nie jest griefing, bo do tego zachęca gra, więc to nie będzie banowane, ale będzie banowane bronienie się przed tym. No come on, Rockstar. Tyle. I oczywiście zapomniałem jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna, to, że teraz będę was podsłuchiwać, nie? Wasz mikrofon będzie podsłuchiwany, więc jeżeli na przykład będą jakieś odgłosy w tle u ciebie, albo szły jakieś brzydkie słowa, no to możesz dostać za to bana, nie? Więc tyle. Więc ja polecam wam oczywiście wyłączyć w ustawieniach G T A mikrofon, żeby po prostu was gra nie słyszała. I tyle. Dziękuję wam za obecność, cześć, elo!